Taki yy, fajny sposób kolega mi opowiedział yy, na plajtę. Yy, Ja go sobie przemyślałem, on jest naprawdę całkiem rozsądny, tak? Otóż wyobraźcie sobie Państwo, że macie koniec miesiąca, yy, zaglądacie na konto bankowe, chcielibyście sobie wypłacić trzy tysiące złotych i nie ma tych trzech tysięcy, nie? No to idziecie do kasy i bierzecie sobie z kasy, nie? Potem przychodzi kolejny miesiąc i już wiecie, że może nie być tych pieniędzy, w związku z tym nie płacicie sobie na początek ZUS-u. Niepłacenie zusu jest super pomysłem, no bo zanim ZUS się upomni, to w ogóle tam nie wiadomo kiedy. Eee, I potem już to wejdzie Wam w krew, no bo skoro brakuje trzy tysiące złotych, żeby zapłacić ZUS za siebie i za pracowników, czy pięć tysięcy, czy dziesięć, no to co miesiąc macie pięć tysięcy więcej, możecie sobie wziąć z firmy, tak? Bez żadnej zmiany. Można też yy, przestać płacić podatek dochodowy. Podatek dochodowy, ponieważ nie składa się na bieżąco deklaracji do Urzędu Skarbowego, yy, wasz księgowy tego nie robi. No, wasz księgowy wysyła wam zapłaćcie pięć tysięcy podatku dochodowego, ale do skarbówki nie składa deklaracji. W związku z tym, że nie składa, skarbówka nie wie, że nie zapłaciliście. Możecie spokojnie pięć dziesięć tysięcy, tyle ile tam tego dochodowego wam wychodzi, możecie spokojnie go nie płacić, bo to pociągnie te długi, które później spowodują waszą plajtę, taką poważną. Czyli pierwsza rzecz ZUS, druga rzecz podatek dochodowy. V A T-em jest trochę trudniej. Ciężej jest nazbierać tego V A T-u, bo skarbówka jest bardzo czujna. Oni dostają co miesiąc albo co kwartał informację, ile tego V A T-u powinniście zapłacić. Jak nie płacicie, dosyć szybko się orientują, więc tutaj ja bym ten V A T naszykował na samą końce, na sam koniec tej plajty, tak go nazbierać dużo, nawystawiać dużo faktur, pieniądze wydać na waciki, nie zapłacić V A T-u i to przechyli czale, czarę goryczy. Także jak będziecie na początek tą plajtę sobie szykować, to ZUS dochodowy nie płacić na koniec V A T. I ważna jest rzecz. Jak ten biznes cały czas nie idzie i ciągle brakuje wam na podatki, na ZUSy i tak dalej, to żeby tą plajtę jeszcze tak bardziej podkręcić, żeby ona była spektakularna, jak już tyle długów narobicie, że już tutaj już jest koniec, to wtedy jest jeszcze sposób na to, żeby postawić kropkę nad i i nie dostać piątki, tylko szóstkę. Ten sposób to założyć firmę na matkę i robić dokładnie tak samo. Na początku przestać płacić ZUS za matkę, potem przestać płacić dochodowy za <laughs> matkę, babcię, tak? Potem na koniec V A T i nie dość, że my mamy plajtę, to jeszcze matka ma długi. I to jest już mistrzostwo świata, dostajecie szóstkę, wygrywacie.